To, co kiedyś wyglądało tak, zobaczcie, repo, find by ID, user różne od null, ok, else not found. Banał. To jest taki mniej więcej poziom mojego wujka, który zdecydowanie by to zrozumiał. Potem pojawiło się programowanie funkcyjne i już jest trochę gorzej, ale nadal już trochę się nauczyliśmy, jak z tymi optionalami postępować i tak dalej. I teraz wchodzimy o jeszcze jeden stopień wyżej. Teraz mamy programowanie reaktywne, które wygląda mniej więcej tak. I musicie się nauczyć ten kod czytać, dlatego że już za chwilę on pojawi się, przepraszam, już za chwilę on pojawi się w waszym IDE, bo już za chwilę ktoś go spuszuje, bo ktoś będzie uważał, że tak naprawdę na pewno jest szybciej. I być może jest. Ten kod ma jakieś swoje zalety, które byście widzieli, gdyby działał ekran, ale pytanie, czy na pewno chcecie utrzymywać coś takiego, czy może jednak to było całkiem spoko na miarę waszych potrzeb, waszego zapotrzebowania i umiejętności waszego zespołu. Ok. I trochę na przekór. Programowanie reaktywne jest naprawdę świetne i pokazywałem wam to na samym początku. Niesamowita skalowalność, super wykorzystanie zasobów, naprawdę można wysycić procesor, a nie wysycić pamięć, tak jak to nam się z reguły zdarza. Można obsługiwać ogromny ruch na jakimś maluteńkim serwerze. Tyle tylko pytanie, czy naprawdę potrzebujecie taki ogromny ruch utrzymywać? Czy może raczej chcecie skalować swój zespół? Chcecie mieć więcej deweloperów, nie takich, którzy są ogromnymi specjalistami i którzy będą musieli 3 miesiące najpierw ślęczeć nad dokumentacją i popełnić wszystkie możliwe błędy, zanim dojdą do czegoś naprawdę sensownego. Zwłaszcza programowanie reaktywne ma sens, jeżeli programujecie mikroserwisy. Tam nagle okazuje się, że jedno żądanie to jest 30 połączonych ze sobą wywołań. Znaczy najpierw wołacie 4, one wołają kolejnych 5, kolejnych 10 i tak dalej, i tak dalej. I ani się obejrzycie, to wasza jedna maluteńka transakcja zajmuje 15 sekund, dlatego że nic nie jest zrównoleglone i patrząc w profiler widzicie takie schody do piekła trochę, że wołacie jedną usługę, czekacie, wołacie drugą usługę, czekacie i tak dalej, i tak dalej, bo nic nie jest zrównoleglone, dlatego że bez programowania reaktywnego nie macie do tego żadnych narzędzi. Niemniej jednak, i tu musicie sobie zadać bardzo poważne pytanie, nie chcę, żebyście wyszli z tej prezentacji, myśląc, że programowanie reaktywne jest złe albo dobre. Narzędzie jak każde inne. Nie będę tutaj mówił truizmów o młotku, śrubokręcie i tak dalej. Narzędzie jak każde inne, po prostu musicie sobie zadać sensowne pytanie poparte jakimikolwiek badaniami, porozmawiać ze swoim zespołem, czy naprawdę czerpiecie jakiś zysk z programowania reaktywnego, czy to jest wasza potrzeba, czy po prostu macie taki kaprys akurat dzisiaj, żeby sobie użyć nowego narzędzia, a potem dziesiątki osób będą cierpiały i w duchu mikroserwisów będą przepisywały w całości całą usługę, bo nie będą w stanie już na to patrzeć.